Pośród szumiących drzew kapliczka stoi mała. W niej panienka przecudna, w promieniach słońca cała. Do niej to śpieszą dzieci, cichy wieczór majowy. Dla niej przynoszą kwiaty, przed nią skłaniają głowy. Szepczą słowa modlitwy te usteczka dziecinne. W darze przynoszą Mateńce swoje serca niewinne. Dobroć jakaś nieziemska rozpływa się dokoła. Z wieży głos dzwonu słychać, gdy na majowe woła. I płynie rzeka ludzi, to z tej, to z tamtej strony. Każdy spieszy, by Mateńce złożyć swe ukłony.